Zajebiście. Muszę do babci pogłaszczać.
Volkswagen
Trzymaj się. Dobra. Eee! Dobra, jedź. Jedź, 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 jedź.
Się kameruje się.
Dobrze. Dobrze będzie widać, że ja pracuję, a nie tak, że tylko ty.
No, a nie to, co ja siedzę, nie? I nic nie robię.
Nie, to miałam na myśli to, że tylko ty pracujesz, a ja to jestem babcia w domu, że tylko ty pracujesz, się kamerujesz zawsze, a chodzi na to, że ja to jestem taka babcia w domu.
Że co ja robię? A.
Pieskiem.
Na zdrowie.
Nie chcę wróżyć, żeby nie było, że ja po tym urlopie to...
Co? Jak cię chłop zapina w taką robotę, to nic dziwnego. O, <laughs> pachnie mi to lekarzem jak nic.
No ale te sadzonki to mógłbyś zareklamować, naprawdę.
Reklamować sadzonki? Ale to musiałabyś ty zareklamować, tak jak na TikToku reklamują tego Bentleya.
Nie wiem, oglądasz,
Wiesz, po korzonkach posmyrać i tak dalej, nie?
oglądasz się gołych bab.
<laughs> Później wracam do domu i chcę, żebyś tak samo wyglądała. <laughs> Przede wszystkim, żebyś była goła, to już jest fajnie. <laughs>
To jeszcze dzisiaj, w tym momencie. No, przyblokowało się. Co?
No i już końcówka. Nakleiło się znowu na tarczę.
No, patrz, kurczę, nie mogę nawet przykręcić.
Dobra, ostatnia.
No, ostatniej nie zdążę wsadzić.
Dobra, niech idzie. Ta. Dobra, schodzimy.
Daj ten... Yy... Daj. No daj ten pukacz. Dobra, chyba oba.
A gdzie mam kabelek? Najważniejszy w świecie. Kurwa. No nie wziąłem kabelka? Mam. Dobra.
Padać deszcz zaczyna.
Dobra, już jestem gotów. Nie poganiaj mnie. Dobra.
Czekaj, czekaj.
Ciekawe, czy się na wyrobisz wsadzać.
Zawsze się wyrabiałam.
To co, gazu dodajemy? A wyczyściłaś tarczę, żeby się kręciły? Gówno wyczyściłaś.
Nie wiem, mi się kręci.
No nie kręci się.
No kręci się, o co ci chodzi?
A, no dobra. Za M F-a jeszcze nic nie wybrane, jeszcze M F na podwórku stoi.
Ja M F-a nie sprzedam.
<laughs>
Ja go kupiłam, ja go będę sprzedawać, jak coś. Zresztą, ale Jarek, powiedz mi, czy my kiedykolwiek sprzedaliśmy jakiś pojazd?
Tanio, tanio go nie oddasz.
Sprzedaliśmy w drugie ręce? Czy po, nasz, zobacz, że wszystkie nasze pojazdy
Eee, jeśli chodzi o jeśli chodzi o samochód, to nie.
poszły na żyletki.
<laughs>
<laughs>
No. Ale to tylko świadczy o tym, że zawsze utrzymujemy pojazd w należytym tym, do samego końca, aż rdza go opier.
Tak, do końca. Tak. Tak samo i tym nie zajeździsz może, nie wiem. Jak i te samochody.
Więcej truskawek.
O, to prawda. No gdyby to przyszło wszystko sadzić ręcznie, tak jak tak naprawdę pierwszy raz sadziliśmy truskawki w swojej karierze, prawda? Znaczy no nie my w sumie, tak? Tylko mieliśmy pracowników. <clears throat> Zimno wtedy. Pole oddalone jakieś sześć, nie sześć, no ale za cztery kilometry na pewno.
Nie, cztery to przesada, ze trzy.
W każdym bądź razie ja na urlopie, powinnam w ciepłych krajach. Zatrzymaj się.
Ale ładnie się sadzi. Teoretycznie nawet nie powinny podwiędnąć.
No z wczoraj nie, nic się nie stało.
Siema, Tomek.
No dobra, dawaj.
I tak se jedziemy, cały Boży dzień. To tutaj jest krótki kawałek, to przynajmniej ci się w głowie tak nie pier.
Mm.
Tamten długi jak sadziliśmy.
Boże. Jak to się ciągnęło. Jak mnie wtedy bolał kark. Ze dwa tygodnie wtedy mnie bolał kark po tym siedzeniu tutaj. A ja pamiętam wtedy, jak tak się zapierałeś rękami i nogami, żeby nie sadzić sadzarką, pamiętasz?
Bo ciebie miałem. <laughs> Bo ja wtedy jak nie było sadzone sadzarką, to nie byłem do tego zaangażowany.
Mhm. Dobrze, że ta, tą Ankę mamy, która nam do rozumu przemówiła. Znaczy tobie głównie. A, trzy woreczki ziemniaków. Kurwa. Ty, trzy worki ziemniaków do klubu trzeba zawieźć.
Do kogo?
Do klubu.
Dobra.
Ale nie wiem, czy to teraz, czy to zaraz. Muszę do Iwony zadzwonić, powiedzieć, że też, żeby sobie sama może przyjechała po te ziemniaki.
No jak nie, to zaraz raz dwa się podleci.
No, zapomniałam całkiem o tym. Pisała mi wczoraj. To trzeba podlecieć, wiesz? Skończymy rządek i podjedziesz?
No. A mam wyjście?
No, zapomniałam. Ona już pewnie tam siedemdziesiąt razy dzwoniła do mnie.
Nie, ale powinna do mnie dzwonić jak coś. Rzadko do mnie dzwoni, ale czasem dzwoni.
Mhm. Powiem ci, że mi się dobrze wsadza dzisiaj.
Bo wilgotno jest i przez to się dobrze wsadza.
Masz rację, tak.
Zawsze jak jest wilgotno, to się dobrze wsadza. I później tak szybko...
I się przyjmie.
I się przyjmie i tak szybko nie, i tak szybko nie więdnie, jak jest wilgotno.
Się przyjmie. Stu, stuprocentowa przyjmowalność będzie. Stop. Prr. Mówię.
Patrz, miało starczyć na pół rządka, a to na półtora starczy.
Kurde, no jakoś upchały dziewczyny, jak nie wiem. To jest jeszcze szansa, że nam może Ła! Starczy? Czy nie ma takiej szansy?
Maybe. Siema, bumper.
Hmm?
Hmm. Dobra, zatrzymaj się.
Stoję. I czekam.
Ojej. Wio.
Agatę Dębek? Kojarzymy jakąś Agatę Dębek?
Agatę Dębek? Nie. Zupełnie nie.
Nie, nie kojarzę.
Być może na panieńskie ma inaczej. To wtedy tak. Znaczy może to było pytanie do ciebie bardziej niż do mnie.
<laughs> Myślisz?
Myślę, że tak. No jedź, jedź.
Teraz w myślach ten, w myślach e, zastanawiam się cały czas.
Szukasz Agaty?
<laughs> Szukam Agaty.
Szukasz Agaty w myślach? Ja już znalazłam.
<laughs> Znalazłaś?
Ja już znalazłam.
<laughs> Którą? Nie spodziewałem się tego po tobie.
Agata też nie.
<laughs>
No i trochę zbraknie.
O, akurat w dobrym miejscu, bo są niedaleko skrzynki.
Ale wiesz co, pojedź y, te ziemniaki z ten. Bo nie wzięłam nawet telefonu, kurde, żeby do niej napisać. Stop! To co, pojedziesz, czy?
Pojadę. Dobra, chwila przerwy, wrócimy za ile? Za piętnaście minut, dwadzieścia może, no.
piętnaście minut. No.